Siemanko widzowie, z tej strony Cake, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Minecraft Życie. Jest to nowa seria na moim kanale. Na początku, jeżeli jesteś nowy, nowa, to koniecznie zostaw łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. I ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku będziemy robić fajerwerki. Tak, fajerwerki, dobrze słyszycie. Do elytry, więc ja już sobie ją biorę i idę szukać trzciny cukrowej. Bez przedłużenia. W ogóle ja już tu jej trochę szukałem, więc może być trochę kiepsko, bo już trochę większość chyba jej zebrałem. Ale może jeszcze coś zostało. Więc zaraz zobaczymy. Jest tu coś? Nie, nie ma. To byśmy musieli się udać tam. Dla tych, co nie wiedzą, to szukamy właśnie tego, co teraz trzymam w ręce. To się nazywa trzcina cukrowa. O, tam chyba jest. Tak, jest. Chyba że to są słoneczniki. Tam. Nie tu, tylko tam. Tak, to jest trzcina cukrowa. Więc jednak się udało. O, trzeba zrobić weather clear. No, mam komendy włączone, ale tylko do zmieniania pogody. Do niczego więcej.
Właśnie to jest fajne, fajne.
<clears throat> Więc w sumie fajerwerki już mamy zaliczone. A jeżeli chcielibyście więcej z tej serii odcinków, z serii Minecraft Życie, no to 6 łapeczek w górę i kolejny odcineczek. Może gdzieś jeszcze znajdziemy. Nie, nie znajdziemy już. <laughs> Chyba nam już więcej nie chce Minecraft dać. Później oczywiście wypróbujemy. O, jest tam. Jeżeli ktoś by chciał też ze mną na serwerze na tym świecie zagrać, no to oczywiście zapraszam. Na live'ach będę podawał koordynaty. Przepraszam, nie koordynaty, tylko nie wiem dokładnie, jak się to nazywa, ale no te dane serwera, o.
Mamy tu chyba 3. Tak, 3. O, to mamy kolejną. Kolejne. <coughs> Przepraszam. O, tu jest, nawet nie zauważyłem. <clears throat> O, tu mamy, dobra. Coś mi uciekło? O nie. Chyba nic mi tu nie uciekło. O, tam jest kolejna. To trochę tych fajerwerków będzie. Dobra, wszystko wzięliśmy. O, ile tu tego jest? Tej trzciny. O, tu. O, widzicie? Przegapiłem. Znaczy, ściąłem i nie zebrałem. Ile tutaj trzciny cukrowej jest? A nie mogłem jej znaleźć. <clears throat> O, tu jest. <clears throat> To będzie chyba ostatnia trzcina cukrowa, bo mam już stak prawie. Powoli się robi noc, więc trzeba wracać do domu. No chyba już. O, tam jest jeszcze. A ja sobie wpiszę. A. Time set day.
<clears throat> 63, no. Prawie tak. Myślę, że tak co 6, no chyba tak. Co 6 łapek. Jak dobijecie 6. Chyba że uda się wam więcej, no to więcej. Będzie odcinek z Minecraft życia. Kolejny. Tu nic za dużo to nie będę widział, więc sobie zrobię dzień. No, nie dzień, tylko weather clear, czyli zmiana pogody. Kilnę się, żeby wrócić do domu, bo mam oczy, bo mam spawn pointa. Ile ja mam? Stagi 14. Myślę, że... A gunpowdera to ja nie wiem, ile mam. Zaraz zobaczymy. A nie tu. Tu. Gdzie jest gunpowder? A ja mam go w ekwipunku. <laughs> Jestem jednak zakręcony. Nie mam już go nigdzie? Nie mam. To zobaczymy, ile się go uda. Okej. Zobaczymy. Okej. Nie wiem po co. No to na zapas robię. Okej, czyli ponad stack. Dobra, najpierw zrobimy tyle. Zobaczymy, ile to wejdzie. 42. O jać. Nie tu. Zobaczymy. Chyba na pewno ponad stack. Prawie, no prawie dwa. Tak mniej więcej. By się przydało gunpowdera. I zobaczymy teraz, jak daleko. O nie. Okej. Nie wiem, czy mam jakieś bloki? Nie mam. Musiał sobie wykopać i zobaczyć. Chyba że zrobię tak. Że wykopię sobie trochę tu i z drzewa na przykład. Tak testowo.
Dobra, zobaczymy, ile tego mamy. 27, ale tam jeszcze coś jest, więc 29. No, myślę, że starczy. Takie drzewo największe chyba. O, duże jest tamto. Dobra, podbudujmy się. Oczywiście najlepszym <laughs> surowcem. Okej, o, to już jest trochę wysoko. Zobaczymy, jak będziemy latać. O, już jestem naprawdę wysoko. Aha, chciałem lecieć bez elytry. W ogóle elytrę jest bardzo ciężko zdobyć. Więc tu najpierw musicie poszukać elytry, a dopiero później. No ten pierwszy lot musimy zaliczyć. No i to jest na elytrze lot. Naprawdę. Wow, no. Dobra, zlatujemy. O! Dobra, trochę zaszalałem. Trochę za dużo. Ale widać, że działa. Teraz by się to przydało jakoś zdjąć. Myślę, że... Czy ja tu mam jeszcze? A nie mam. Taki mały bonusik dla tych wytrwałych. Niech napiszą fajerwerki po angielsku. Albo fajerwerki. Podpowiem fireworks. Dla tych, co tak nie wiedzą, ale jestem na 100% pewien, że wszyscy wiedzą. I tym, co napiszą, no to przypnę serduszko. Ogólnie was jeszcze oprowadzę. Tu mam taki awaryjny, tajne przejście. Tu piecyki. Tu mam sprzęt. Tu mam kowadło. Do tego kilofa, do netherowego kilofa, bo byłem już w netherze.
I tu mam sypialnię i piece. Kolejne. Tu mam taką lodówkę w cudzysłowie. Tu szafki i różne inne rzeczy. Ogólnie zniszczył mi się cały set diamentowy. Trochę lipa. Ale może uda mi się jeszcze w tym odcinku. Albo to już przepraszam, w następnym odcinku. Dowiecie się. Dobrze, więc to było na tyle w tym materiale. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej odcinków z Minecraft Życie, to koniecznie zostawcie łapeczkę i subika. No i co? Do następnego odcinka. Cześć!